Klienci często zgłaszają się do nas z prośbą o pomoc w poprawie dokumentów wygenerowanych w systemie Comarch E R P X L. Chodzi o dokumenty, które są zatwierdzone, to jest wyciągnięte z bufora i operator nie ma możliwości wprowadzenia na nich żadnych zmian. Dodatkowym utrudnieniem może być to, że wyczerpane zostały stany magazynowe sprzedaży i nie można skorzystać z funkcji kopiowania dokumentów przy użyciu klawiszy Control Insert. W takich sytuacjach proponujemy skorzystanie z funkcjonalności kopiowania dokumentów za pomocą notatnika. Jak skopiować dokument za pomocą notatnika, pokażemy na przykładzie faktury sprzedaży. Przyjmijmy, że dokument numer dwadzieścia dwa łamane przez siedemnaście kwalifikuje się do poprawy. Dokument ten przeniesiemy do notatnika, anulujemy i z notatnika wystawimy ponownie z tym samym numerem i z tą samą datą wystawienia. Zaczniemy zatem od otworzenia notatnika, który znajdziemy w zakładce Dokumenty. Następnie z rozwijalnej listy wybierzemy listę dokumentów handlowych. Tam znajduje się nasza faktura, którą chcemy poprawić. Zaznaczymy ją i wybierzemy. Dokument zaczytał nam się do notatnika. Następny krok to anulowanie dokumentu zaczytanego do notatnika. Wykonamy go z listy dokumentów handlowych. Podświetlamy interesujący nas dokument. Pod prawym klawiszem myszy wybieramy opcję Anuluj. Zaznaczamy wszystkie elementy aż do momentu uzyskania aktywnego przycisku Anuluj. Naciskamy przycisk Anuluj dokument. Dokument został anulowany. Teraz pozostaje nam wygenerowanie nowego dokumentu z notatnika. Wracamy do notatnika. Przed przystąpieniem do generowania dokumentu możemy zmienić datę w systemie na taką, z którą ten dokument był uprzednio wystawiony.
Po tej operacji przystępujemy do generowania faktury z notatnika. Z rozwijalnej listy wybieramy opcję Faktura sprzedaży. Faktura została wygenerowana. Widzimy fakturę sprzedaży numer dwadzieścia dwa z datą wystawienia sprzedaży wydania osiemnastego czerwiec. Brak jest natomiast podstawowych danych o kontrahencie, formie płatności, terminu płatności i daty. Tutaj należy wybrać kontrahenta. My pozostaniemy przy tym, który widniał na dokumencie źródłowym. Po wyborze kontrahenta pojawi się okno Zmiany na dokumencie. Albo możemy zostawić zmiany obecne, albo wybrać nowe. I tutaj warto zweryfikować te dane, które się pojawiają. My wybierzemy nowego kontrahenta i zatwierdzimy. Wygenerowany dokument zapisujemy do bufora. Przechodzimy na listę dokumentów. Odświeżamy i widzimy dokument numer dwadzieścia dwa zastępuje nam dokument, który anulowaliśmy. Dokument jest w buforze, możemy w nim wprowadzać zmiany. Korzystając z funkcjonalności kopiowania dokumentu za pomocą notatnika, należy pamiętać, że jeżeli pozycje dokumentu były edytowane i z ręki edytowana była nazwa towaru, to należy pamiętać o tym, że ta nazwa zaczyta się z karty towaru, a nie z dokumentu, który poprzednio anulowaliśmy. Należy zatem pamiętać, żeby nazwę towaru doprowadzić do takiego stanu, jaki był na fakturze, którą anulowaliśmy. Po zakończeniu całej operacji z kopiowaniem dokumentu za pomocą notatnika należy pamiętać, że zmienialiśmy datę z systemu i należy wrócić do daty bieżącej. Dziękuję za uwagę.